Siemano, z tej strony niestety tylko Beblu. Nagrywam ten oto filmik. Raczej będzie on krótki, by wyrazić moje odczucia na temat polskiego YouTube'a. Od czego się to zaczyna? No więc chcemy coś ludziom pokazać, zaistnieć, przekazać coś, czy to w formie poważnego filmu, czy też komedii. W końcu trafia się taki dobry film i utarło się, że dobry film sprowadzi samych widzów, duże liczby wyświetleń i tym podobne, z czym się nie zgadzam. Grupa oglądających nie przyjdzie do nas sama. Oczywiście najpierw muszą nas obejrzeć autorzy. Takie osoby pamiętają ciągle swoje początki i wiedzą, jak ciężko jest zebrać dość sporą widownię osób, które lubią nas oglądać. I to jest właśnie ten moment, gdzie pełno nowych widzów przychodzi. Wiadomo, to się wiąże z nowymi komentarzami, z dużą liczbą wyświetleń, lecz trzeba też, na jednym filmie się nie kończy i trzeba jednak robić następne. Taka osoba ma podniesioną poprzeczkę, ponieważ bardzo się musi starać, żeby jakby pokazać nowym widzom, że dobrze zrobili, subskrybując czy oglądając poprzednie materiały i że nadal są z nami. No i taka osoba nagrywa kolejny dobry film, no i wyświetleń jest jak wiadomo mniej, komentarzy jest mniej. Twierdzi wtedy, że jest, no, że film jednak był gorszy od swojego poprzednika, chociaż wszystkie komentarze są pozytywne, są same łapki w górę, nie ma żadnych w dół, ale jednak to pozostawia autorowi taki delikatny niedosyt. Choć dobrze jest mieć jakąś społeczność, być zżytym z autorami, jak i z widzami, którzy są napędem dla tej społeczności, dla całego naszego YouTube'a, to jednak boli to, jeżeli wyświetleń jakiegoś filmu jest mniej niż posiadamy widzów. Po krótkiej analizie wychodzi na to, że tacy widzowie przyszli tylko tu dlatego, bo polecił ktoś popularny i podoba im się tylko ten jeden film, nic więcej im się w sumie nie podoba, nie oglądają nawet nowych materiałów. Także do czego dążę? Byłoby miło, gdybyście na każdy jakby obejrzany film coś chociaż napisali. To nie chodzi o to, że o jest, mamy 100 komentarzy, tylko chodzi o to, żeby wiedzieć mniej więcej, co wam się podoba, a co wam się nie podoba. Wtedy jest no większa szansa na to, że następny film obejrzycie z uśmiechem, czy nie wiem, wypiekami na twarzy, co jest dla nas bardziej pomocne, nie tracimy wtedy czasu na materiały, które są bez sensu. No i wy nie tracicie czasu na oglądanie bezsensownych materiałów. Także mam nadzieję, że spełnicie moją małą prośbę, będziecie pisać komentarze typu tam, że jest ok, albo nie, to nie jest ok, wolałbym coś tego typu. Również możecie wysyłać pomysły na nowe filmiki. Nie znaczy to oczywiście, że ich nie mamy, ponieważ mamy jeszcze kilka nagrań w planie. Lecz jak wiadomo, im dłużej się siedzi, powiedzmy, w takiej branży, tym wyobraźnia trochę szaleje i na każdy taki film potrzeba o wiele więcej pracy oraz czasu i poświęcenia. I to by było na tyle. Możliwe, że zobaczymy się w niedługim czasie, albo będę tylko ja, albo już wróci Szyman i wtedy nagramy coś wspólnie. A teraz żegnam się z wami. 7!